PEGI dwanaście.
W dodatku The Sims cztery Witaj w pracy po raz pierwszy w historii kontrolujesz simów przeżywających wzloty i upadki w ich własnym miejscu pracy. Przyjrzyjmy się bliżej rozgrywce w jednej z nowo dostępnych karier. Szpital. Miejsce kariery simowego lekarza. Tu twoi simowie będą badali pacjentów, przeprowadzali testy, a także wykonywali codzienne zadania, które pomogą im awansować. Dzięki nowemu systemowi generowania chorób, simowie z różnymi objawami wypełnią przychodnie. Ich leczenie zaczyna się od prawidłowo postawionej diagnozy, a w tym celu trzeba dokładnie zbadać całego sima. Twój sim, rozwijając karierę medyczną, odblokuje więcej opcji, które pomogą mu diagnozować pacjentów. Po zbadaniu pacjenta twój doktor może zacząć go leczyć.
The name. Eh, Weba.
Zdobywając doświadczenie, doktorzy otrzymują nowe przedmioty i odblokowują nowe interakcje. Teraz mogą udzielać prawidłowych lub nietrafionych porad. Doktorzy mogą odblokować nową, romantyczną interakcję, sprawdzanie gorączki. Mogą stwierdzić, czy ciężarna simka urodzi chłopca, czy dziewczynkę.
Kangaroo.
Mogą nawet chodzić na wizyty domowe do simów zbyt chorych, by poszli do szpitala. Aj, zdaje się, że ta simka zaczęła rodzić. Ten doświadczony doktor przyjął na świat kolejną pociechę. Dodatek The Sims cztery Witaj w pracy sprawia, że simy żyją w całkowicie nowy sposób. Z nowymi karierami i zupełnie nowymi przeżyciami. The Sims cztery Witaj w pracy w sprzedaży od kwietnia.